Witam w pierwszym odcinku mojego wspaniałego poradnika, w którym będziemy wykonywać przenajróżniejsze rzeczy, którymi możemy zaimponować innym rówieśnikom, bądźże także płci przeciwnej. Dzisiaj nauczymy się bardzo przydatnej rzeczy, która może zaimponować wielu ludzi. A więc odcedzanie parnika. Niestety ja jednak przygotowałem już od razu uparowany parnik. Jego przyrządzenie pokażę Wam kiedyś innym razem. Dzisiaj natomiast zajmiemy się jego odcedzaniem. Do tegoż celu, aby go odcedzić, potrzeba nam kilka niezbędnych rzeczy. Po pierwsze, tu widzimy oto taką miskę, do której będziemy wysypywać zawartość parnika. Tak, parnik, jak widać, całą parą się paruje. Tutaj nawet nie można stwierdzić, że trochę wody wyparowało, część się ulotniło, część się skropliło. Tak jak to zawsze bywa przy parowaniu parnika. A więc zaczynamy. Zdejmujemy te oto wiadro. Tak. Do tegoż wiadra będziemy wylewać wodę, która pozostała w kartoflach. Tak, zaczynamy. Jak widać, bardzo woda szybko, gwałtownie ścieka. Tak, ciekawe, czy mi się zmieści w wiadrze. Oj, no aż spokojnie, nie? Zostało tylko niewiele. Następnie z powrotem podnosimy. Tak jest. Zawartość wiadra należy opróżnić. Obojętnie gdzie. Byle nie pod próg, jak to się mówi, nie? O, tak się sprawy mają. Przejdźmy do rzeczy. Tak, tu zabieramy te niepotrzebne rzeczy z koryta, które przeszkadzają do tego celu, aby wysypać ziemniaki w te oto miejsce. Jak widać, koryto jest prawie, to znaczy nie widać, bo tu jest ciemno, także... No, ale możecie stwierdzić, że kot wszedł, nie, to znaczy, że jest puste koryto, tak. Następnie odkręcamy pokrywę, żeby wydostać stamtąd ziemniaki. Jest to niezmiernie trudne. Niestety ja już jestem wprawiony i sobie bardzo dobrze z tym radzę. Może jak słychać, albo nie wiem, nie słychać, w oddali za drzwi słychać kwiczące świnie, które już się niecierpliwią, aby spróbować pysznych oto ziemniaczków. Tak. Też się niecierpliwię. No ale cóż, a żeby to zrobić, muszę użyć dwóch rąk. No niestety nie mogę tak nagrywać, więc na chwilę zapauzuję.
No i proszę, mamy już wysypane ziemniaczki. Jak widać, no, musiałem niestety pominąć ten fragment wysypywania. Wiem, że to było bardzo interesujące, no ale niestety było trzeba działać szybko, bo się oczywiście, jak widać, z dziurawego parnika i jego szczelin widać, że tam się ostro kotłuje ogień. Tak. Mycie parnika pozostawię na później. Na razie zajmijmy się właśnie siekaniem tych oto ziemniaczków. Tak. Takie narzędzie z taką końcówką, no niestety, no to znaczy może w pewnym sensie się nadawać, aczkolwiek ja polecam lepszy kaliber co do tego. A mianowicie dobrym, to znaczy to nie, bo to już jest jakiś przesypia. O, tu widzę już. Proszę bardzo. Polecam do duszenia ziemniaków takie to urządzenie. Musimy równomiernie rozprowadzić wszystkie ziemniaki po całym korycie. Oczywiście do tego celu, aby je wydusić tym oto narzędziem, też trzeba użyć niestety dwóch rąk. Jest to niezmiernie ciężkie. Wracamy więc za chwilę. Tu jeszcze chciałbym taką pokazać pokrywę, która znajdowała się na samym spodzie właśnie parnika. Na tym właśnie to by leżały ziemniaki w ogóle po to, aby się one nie przypaliły. Tak, więc ona już nam jest niepotrzebna, możemy ją odstawić z powrotem w rynnę, aby kiedykolwiek, jak kiedyś będzie deszcz padał, to żeby to umył. Tak, jak widać, odejdę trochę dalej. Z parnika unosi się spora para. Aby się tego pozbyć, należy utłuczone ziemniaki, które oto tak w gwałtowny sposób parują, posypać. No najlepiej tak z miską osypki, takiej sypkiej bardzo, żeby para nie unosiła się tak bardzo. Proszę bardzo, tak to wygląda wszystko elegancko, o. No, świnie już, znaczy warchlaki, prosiaki i tak inne zwierzęta już się bardzo niecierpliwią na jedzenie. Tak. I w ten oto sposób mamy przepięknie wysiekany parnik, uparowany, odcedzony, czy jak to inaczej można nazwać, działania. Tak. A więc tutaj prosięta już się naprawdę niecierpliwią. Tak, wiem, jesteście głodne, no. Dobra, idę stąd, bo mnie ledwo słychać, tak? Wszystko huczy, no nic.
To już na razie wszystko w tym programie. Mycie parnika zostawię oczywiście kiedyś na inny raz, bo to też oczywiście jest bardzo skomplikowana sprawa. Do zobaczenia następnym razem. Nie wiem tam kiedy, kiedyś jak mnie najdzie wena, to może coś zrobię. Jest to mój pierwszy odcinek, więc proszę o nie bardzo jakąś wielką krytykę. Też może i niedoskonale się wysławiam, ale to tak już na razie na początku jest. Dziękuję za uwagę, do widzenia, dobranoc, trzymajcie się i tak dalej, nie? Cześć.